To jest dobry pomysł. Napisać po polsku tekst, który właśnie napisuję, spisuję Życie to nie gra i przetłumaczyć od razu z pisma polskiego na pismo angielskie i czytać po prostu do nagrania napisany tekst po angielsku, bądź druga wersja, napisanie tego, spisanie z nagrywki tej po polsku na polski, przemowa na po angielsku i spisanie z nagrywki po angielsku pisma po angielsku. Wersja pierwsza wydaje się ciekawsza, bo do Księgi Życia tekst. Dobry pomysł. Się okaże w trakcie, która wersja będzie milej, chętna, bardziej mnie pojętna lepiej, pełniej.